Chcieliśmy Wam o tym powiedzieć, ponieważ jak zwykle, jak co roku przyznajemy również poza nagrodami tymi konkursowymi, które przyznaje Klub Fotograficzny Źródło i jurorzy, ale jest także nagroda publiczności. Nagrodę publiczności dostaje ta osoba, na którą najwięcej z Was, droga publiczności, odda głosów. Ale w tym roku można głosować nie tylko na te 25 zdjęć, które wystawione są w galerii, ale również na 47 zdjęć, które wyświetlają się na ekranach.
Wszyjske zdjęcia w foyer na dwōch ekranach.
Tak, są dwa monitory.
Z tych 40 wybranych. Z prawie pół tysiąca.
Tak, tak. I możecie wybrać sobie na przykład zdjęcie, które Wam się najbardziej podoba, które wyświetliło się na monitorze, niekoniecznie jest w naszej galerii. W galerii rzeczywiście zawisnęły te zdjęcia, które były nieoczywiste.
Nieoczywiste, zdaniem jury. Dziśka niy bydzie chyba co jako goście jurorōw, za to jutro warto przyjść, posłuchać Łukasza, jak oni, jako artyści, fotograficy, tacy uznani, też i przy okazji wspinacze, jak oni rozprawili się z tymi 500 pracami i wybrali te nojlepsze ich zdaniem, które zawisły, te, które wczoraj dostały nagrody, bo nie była to łatwa sztuka w tym roku, haj.
Tak, były i nagrody, i wyróżnienia. Także gorąco zachęcamy te osoby, które jeszcze nie były w galerii, do tego, żeby w którejś tam przerwie albo jutro jeszcze przed lawinami przyjść i obejrzeć.
Nojstarszy kōnkurs fotografii górskiej, Lawiny, w tym roku 19., tytuł Góry nieoczywiste.
Także gorąco Was zachęcamy do tego. Wczoraj też był u nas pan z takim małym synkiem, pan, który mieszka w Bytomiu i zrobił po prostu zdjęcie Bytomia.
Zdjęcie Bytomia.
Bo też gdzieś tam te góry zauważył, może bardziej sercem niż oczami.
Miechowice tak już na tej krawędzi, bez to jemu sie te warstwy tak poukładały. Haj, aż po kościōł, haj. Niy było Kościelca, ino kościōł.
I też był zaskoczony właśnie, także bardzo, bardzo to duża była dla nas przyjemność. A główne zdjęcie, bo nie wiem, które wygrało główną nagrodę, tytuł ma oczywisty, bo tytuł ma Grzbiety.
I jest zupełnie nieoczywiste. Trzeba się wpatrzyć.
Trzeba się wpatrzyć, bo bohaterką tego zdjęcia jest krowa.
I tu śmialiśmy się, co coś i kajsi zatoczyliśmy koło, bo na piyrszych edycjach Lawin były krowy. Była krowa alpejska, taka prawdziwa, ale przewinęła się też krowa ta, Milka, ta, która przed schroniskiem jednym stała.
Milka.
I w tym roku tyż jest krowa, ale ciężko ją znaleźć na tej fotografii. Hej.
Także
jest to zadanie dla was, coby
tak, zobaczyć, gdzie tam jest krowa.
Szukajcie, kany jest krowa.
No a co, a teraz już zabierzemy wszystkich na Diablak.
Hej, jadymy. Cosi kańsi na Diablak, przenosimy sie niy ino pod samiućkōm Babiōm Gōrã, tam ku nōm, ale bydzie tyż tam Diablak groł rolã.
Tak. Grzegorz Cholewka, Dawid Sołtysek.
Hej, jŏ wōm tylko jeszcze powiym, co Babia Góra to nojbardzij niezwykła gōra w Polsce. Jak se tak ôbejrzycie, dookoła jednyj gōry żyjōm cztery rodzaje gōrali, skrajnie rōżnych, rōżne folklory, rōżne ludzie, rōżne kultury i nawet je take hasło tych regiōnōw wszyjskich: „Łączy nas Babia Góra”, bo to niezwykła je gōra. Nojwyższa gōra, która je sama w Polsce, bo Tatry jako całe sōm wyższe, ale Diablak je tōm kulminacjōm, która szczyty wokoło ma tysiōnczki, a Diablak ma prawie 2000, 1725. Były i sztuki teatralne ô samym Diablaku, niezwykłe. Bōł, no, prawie musical taki taneczny ô Diablaku. To coś kańsi je w tyj gōrze takigo, co syćka na tōm gōrã wracajōm. Raz, drugi, trzeci. Jakbyśmy tak mieli sprōbować, fto bōł na Babij Gōrze, rynka do gōry.
No i las rąk jest.
Wszyjsko jasne.
No. Matko, my nie podnieśliśmy. <laughs> Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy piyknie. Łączy nas Babia Góra, hej.
Jakie jest prawdopodobieństwo, że przez całe twoje życie trafi się w ten sam dzień, kiedy masz urodziny, takie zawody, które są na twoim terenie, które są ci bliskie i które możesz spróbować ukończyć, a może i wygrać? Jedno podejście, które musi się udać. Diablak to w przybliżeniu dystans pełnego Ironmana. Start odbywa się w Tresnej na zaporze. Do przepłynięcia jest 3,5 kilometra wzdłuż Jeziora Żywieckiego. Potem 180 kilometrów przez Beskid Śląski na rowerze, przez góry Salmopol, Kubalonka, Ochojita. To wszystko razy dwa, żeby wyszedł odpowiedni dystans. A na koniec z Żywca jest do przebiegnięcia maraton na szczyt Babiej Góry, gdzie jest meta.
Ja uważam, że są zawody trudniejsze niż Diablak, bo na pewno takie są. Zawsze można zrobić coś bardziej ultra, coś trudniejszego. Tyle, że w tym wypadku jakby sama trasa jest dla mnie ważna, żeby ona była spójna całościowo i jakaś logiczna. Trasa, po której całe zawody się odbywają, jest dla mnie szczególnie wyjątkowa, ponieważ od dzieciństwa mam z nimi styczność. Dobra przygoda się zapowiadała. Jeżeli ktoś chce zacząć coś robić, to po prostu musi zacząć to robić. Chcesz być w czymś dobry, to musisz zacząć to powtarzać. Raz, drugi, nie wyszło, słabo idzie. Powtarzasz jeszcze raz, jeszcze raz, 10., 15., 20., setny raz, jest lepiej. No i tak w zasadzie do doskonałości na tym polega trening. To jest takie budowanie małych kroczków po to, żeby gdzieś tam dalej stawać się coraz bardziej, no po prostu lepszy w tej dziedzinie. Wiadomo było, że robimy coś ekstra. Każdy to w zasadzie czuł, bo to w powietrzu można było czuć tą atmosferę. Z jednej strony było wielkie skupienie i podekscytowanie, a z drugiej strony taka obawa, czy dam radę. Bo to w zasadzie pierwszy raz takie podejście do takiego dystansu i na dobrą sprawę nie wiedziałem, jak się zachowa mój organizm.
Uważajcie na siebie, ruszcie spokojnie. Jest dużo czasu dzisiaj, jest kawał zabawy jeszcze przed wami. Nabierzcie swój rytm, idźcie spokojnie, patrzcie, nawigujcie sobie.
Nastała 3:59. Ja osobiście tą chwilę wspominam jako taką ciszę, tak jakby totalnie nic nie było wokół mnie. No i za chwilę wybrzmiały takie słowa: 10, 9, 8, 3, 2, 1. Około 4:30, pamiętam, był wschód słońca. Myśmy wtedy byli mniej więcej na środek, na lewą stronę. No i jak sobie płynąłem, to za każdym razem gdzieś widziałem te podświetlone góry na czerwono i niebo od wschodu słońca. No fantastyczne kolory były. W oddali widziałem szczyt Babiej Góry. No i tak sobie myślałem, fajnie, to jest moja meta. Będę tam za 12 godzin.
35. Brawo, brawo, brawo. 181 kilometrów i 44 biegi.
Brawo Bartek, dawaj, dawaj, dawaj. No, pierwsza część, godzina, lekkie spóźnienie w stosunku do jakiegoś tam planu, ale to bardziej chyba raczej spowodowane warunkami.
Już lepiej nawigował, to z 5 minut wsadził.
Poszedł! Poszedł ten
Czasy przejazdu rowerowego, które sobie założyłem, były dość ambitne. Założenie miałem takie, że mam zasuwać na dyscyplinach, a bardziej odpoczywać na zmianach. To już mówiłem o tym wcześniej, że nie wiedziałem, jak mój organizm zniesie taki długi wysiłek, więc wolałem po prostu doprowadzić ten organizm do takiego chwili wyciszenia i potem jedziemy dalej. Flashback z trasy rowerowej, którego na pewno nie zapomnę. O 7 rano pustą drogą zjeżdżałem Chodzitej i w oddali było widać Tatry.
Dawaj, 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 dawaj! No, rower był ciężki, 180 km w tych górach wchodziło w nogi, poza tym było dość ciepło, a niektórzy nawet twierdzili, że no to już był taki troszeczkę upał. Plusem było to, że jechaliśmy dość wcześnie rano. Pierwsza pętla jakoś w miarę poszła, natomiast na drugiej już się to zmęczenie kumulowało i czuć było zmęczenie w nogach. Prawda jest taka, że po przejechaniu takich 180 km w górach, w dobrym tempie, powoduje, że w zasadzie na strefie zmian bardziej się chcesz położyć i odpocząć niż biec dalej maraton. No, lekko nie ma. Tak bym to ujął.
7 godzin. Już w trasie. Druga runda. Mega ciężko. Trzeba było trochę odpuścić. Trochę się boję skurczy i mojego żołądka. Dwoma rękami spróbuj. No. Spróbuj to rozmasować.
Mistrza, to na razie ludzi na wegana się nie pić, no nie?
No dotrzeć by tam wypadało, nie?
Raczej.
A jeśli chodzi o sam rower, no to można powiedzieć, że towarzyszy mi od dziecka. Zaszczepił to we mnie mój tata i mój brat. I rower dawał mi poczucie takiej wolności, ponieważ ja chciałem sprawdzić, co jest za kolejnym wzniesieniem, za kolejnym szczytem, no to się jechało i sprawdzało, co jest za lasem. No nie wiem, zobaczymy, pojedziemy, się okaże, co tam znajdziemy. Przez te wszystkie lata rower nauczył mnie pokory i dystansu do wielu rzeczy, ale jednocześnie pokazał świat. To jest niesamowite, jakie poczucie wolności i poznawania świata daje jazda na rowerze. Obawiam się, że będzie wyskok w las. No sraka coś, sraczka mi chyba popierdziela. Powiem wam tyle. Nie próbujcie tego sami, nie próbujcie tego w domu. Ja się czuję w górach no fantastycznie. W górach jest jakoś fajniej, tam czas płynie trochę lepiej, spokojniej i wolniej. I wiele rzeczy jest po prostu prostszych.
Dzięki górom można powiedzieć, że zacząłem biegać, bo jakoś nigdy samo bieganie mnie nie kręciło, ale poprzez góry zacząłem biegać po to, żeby się w nich szybciej przemieszczać. Łukasz mocno deptał po piętach, bo w zasadzie nie odpuszczał mnie aż do Małej Babiej Góry. W zasadzie miałem takie poczucie, że jeżeli ja na chwilę odpuszczę, no to cała zabawa zacznie się na nowo i cała moja przewaga, którą wypracowałem, zostanie zniwelowana. W zasadzie dopiero na przełęczy Brona wiedziałem, że no chyba to jest moje. Chyba Diablak jest mój w tym roku. Jestem na Małej Babiej Górze. Naprawdę niewiele zostało. Nie mam sił. Od 2 godzin nie jestem nic w stanie zjeść. Walczę, żeby się nie pożygać. Powinno się udać. Hej.
Teraz Diablak na mecie. Diablak 2022. Bartek, lat 34, między dzisiaj. Proszę bardzo, Bartek, ciupaga dla ciebie. Piąteczka ciupagami.
No na mecie czuć spełnienie i ulgę i radość. Spojrzenie jakby z góry na obszar, który się pokonało, no to jest nieprawdopodobne uczucie. Wręcz niesamowite dla człowieka, jak się spojrzy na ten obszar, ile człowiek był w stanie pokonać, ile był w stanie znieść. Rodzina to jest super ważne i super motywujące, jak widzisz, że masz wsparcie wśród swoich najbliższych, wśród rodziny.
Fajnie jest wiedzieć, że ktoś cię obserwuje, ktoś ci kibicuje, ktoś ci pomaga, czy ktoś cię wspiera słowem, czy cię wspiera na trasie bezpośrednio. To niesie. To jest doping, który naprawdę realnie pomaga. A pomaga najbardziej w momentach, kiedy jest najtrudniej. Prawda jest taka, że gdyby tych ludzi wszystkich nie było, to odczucie tych wszystkich emocji, całości startu, no to w ogóle nie byłoby to samo.
To co, wracamy?
Ładnie, ładnie, ładnie. Może z powrotem. Chyba poczekam na zapór. Może będzie łatwiej wyjść. Myślę, że się troszeczkę zagalopowaliśmy w dzisiejszych czasach, że za mało dostrzegamy małych gestów, nie dostrzegamy małych rzeczy, tych, które tak naprawdę mają znaczenie. Pędzimy przed siebie i zupełnie nie doceniamy prostoty i piękna tego, co jest wokół nas. Słońce świeci, jesteśmy zdrowi, możemy realizować swoje pasje, poruszać się, mamy dach nad głową. To powinniśmy doceniać, powinniśmy być wdzięczni.
Polski Jaga za mamę będzie.
Zgubiłeś ją.
Hej, zgubiliśmy mamę.
No ładnie.
<laughs> Ktoś z was chętny na przyszłoroczną edycję? Ręce w górę? No nie ma takiego lasu rąk jak na ten diablak, hej. <laughs> Ja nie zrobiłem, byłem na czymś podobnym, coś i kansi, tylko charytatywnym. 3 razy 42 kilometry. Za ceną się w Bieruniu skończyło na Diablaku. Ja już Diablak na dole już w Zawoi powiedziałem hej. <laughs>
No zabawa, emocje, przeżycia, jest to naprawdę warte.
Ale myśmy mieli lepszy saporcik, nie energetyki, tylko na każdym punkcie był rosołek, tu żurek, tu ten, aż się wciało.
No o tym to się marzy.
Bez to, ja nie miałem takich problemów żołądkowych, hej. Support, support, jeszcze raz support. Kiedyście się sykowali coś i kansi na jakieś triatlony, ekstremy, trzeba mieć naprawdę dobry support.
No tu się zgodzę, ale faktycznie jak tak się wspinamy, czy gdzieś wchodzimy, gdzie są mocne wrażenia, to jednak się, albo jest się zmęczonym, to jednak się nie myśli o energetyku, a jednak o takim rosołku od mamy, babci, o takim, kurczę, czymś, co przypomina.
Hej. Po trzecim energetyku człowiek ma już dosyć izotoników, energetyków i czasem, tak jak wczorajszy prelegent nam mówił, ketonalu. Widziałem to wmasowywanie w kolana po drugim 42, już bez tego nie da rady.
No tak, a jednak po 42 miałeś całkiem ciekawe przeżycia.
Hej, jest to coś kansi jak trans. To po 42 kilometrach następne, jeżeli się podejmie, to jest jak trans. <laughs> Ale jest pomysł na za rok 4 razy 42, będzie jeszcze bardziej ekstremalnie. <laughs>
Dwa razy zaśniesz?
Ja pewnie po drugim, trzecim już odetnie mnie. <laughs> Hej, bez to dla syćkich, którzy ten, spróbujcie. Ja pierwszy raz 42 zaliczyłem po 40. Bez to nie był, ja nie lubię biegać, ja lubię się wspinać, jeździć na nartach, rower. Bieganie nie, ale bez to, jest charytatywny cel, da się, trzeba ino wyjść z domu. <laughs>
Wczoraj była właśnie grupa, która pomagała dzieciom z
Hej, wczoraj mieliśmy fantastycznych prelegentów.
niepełnosprawnościami, którzy jakby pomagali im spełniać właśnie marzenia, to coś, co nie mogli zrobić przez swoją na przykład kontuzję, czy jakby coś, co ograniczało im życie praktycznie w 50%.
Tak. To, co w domu logos jest normalne, po prostu wyjść z domu i iść w góry.
Tak, coś, o czym nie myślimy. Fakt, że wstajesz z łóżka o swoich własnych siłach, jest to coś niesamowitego dla nich, co dla nas jest normalnością.
Dla cłeka na wózku pójście w góry samemu jest niemożliwe. Bez to inicjatywa Szerpowie Nadziei, która wczoraj syćka słyszeli o Szerpach Nadziei, ale wczoraj zobaczyliśmy to od podwórka, od poranków, jak to się syćko zaczyna, jak to wygląda na linach, wejście, zejście, przygotowanie, logistyka, przewiezienie, dowiezienie, coś niesamowitego i ilości 600 Szerpów Nadziei, to jest fantastyczna inicjatywa. Przybliżenie gór tym syćkim, którzy tak nie mogą po prostu wyjść z chałupy i pójść se na wierchy połazić hań.
Dlatego dążę do tego, że warto, skoro mamy coś, co nawet jest dla nas normalnością, warto jest zrobić takie właśnie rzeczy, które dadzą nam wspomnienia, możliwości. Warto się wziąć, złożyć, przygotować się i wejść na taką górę z takim wyczynem, coś, co po prostu przyniesie niesamowitą radość, wspomnienia, spełnienie.
Bez to czasym po to sōm te lawiny, cobyście jakiś cel na przyszły rok znaleźli. No, my tyż tak wybieramy. Dziśka rano sie nawet zastanawialiśmy, czy bydōm Dolomity, czy Alpy Julijskie. W przyszłym roku coś będzie. No,
Dolomity były w te wakacje,
w te wakacje to Alpy Julijskie. Bez to na lawinach tyż coś kańsik pozieracie, można se pomyśleć, co by było fajnie. Terozki cofniemy sie aż do tych pirsych, którzy ôtwiyrali te drzwi, te granie, te turnie, syćkie. Sprzęt był inny, ludziska te same. Ino jakieś takie bardziej ôdważne, hej. <laughs> No. I tak jak pirsy, który chodził dla górach dla przyjemności. Wiecie, kto był jednym z pierwszych? Taki zachowany. Petrarka. Patrzyli na niego jak na wariata we Włoszech w średniowieczu. On chodził po górach dla przyjemności. Powiedział taką sentencję, a po włosku nie powiem, po łacinie to nie, ale różne są drogi do szczęścia. <laughs> Bez to patrzyli jak na wariata, na człowieka, który w średniowieczu chodził po górach dla przyjemności. Dziśka już tak nie patrzymy, ale gdzieś tam w XIX wieku, na początku XX wieku, tyż nie było to jeszcze takie normalne, jak dziśka. Pytōmy piknie naszego prezydenta, prezydent będzie, ale terozki prelegenta, hej? Dawid Byletbał, chyboj ku nōm warciutko. A Dawida niy ma. <laughs> Abo sie zagadoł w foyer. Niy wiym, co ôn wie, co czas już na niego.
No to może jeszcze tak wspomnę na temat Petrarki. Warto jest go zapamiętać i ten cytat właśnie jego, gdyż mi on dużo pomógł na egzaminie z matmisty i ogólnie wiedza jest niesamowita, więc warto pamiętać dobrych ludzi i dobrych cytatów.
Hej. Różne są drogi do szczęścia, szczęścia.
Szczęścia.
I właśnie Petrarka wybrał chodzenie po górach jako jeden z pierwszych, od których się zapisy takie zachowały. No. I co jest nasz prelegent? Będzie czy nie będzie?
Cóż, no widzę, że jest większa publiczność, to może powiemy coś jeszcze na temat dzisiejszego
Hej.
No mam nadzieję, że pan tego nie transmituje na żywo, bo tutaj trzeba mieć zgodę, bo my płacimy licencję za to.
O.